Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym przeglądzie katalogu Avon. Dzisiaj przeglądamy katalog numer 1 na nowy 2021 rok. Obowiązuje on od początku miesiąca, więc jak zwykle jestem spóźniona z przeglądem, ale mam nadzieję, że i tak z przyjemnością obejrzycie go razem ze mną. Przepraszam Was od razu za odgłosy w tle. To jest moje dziecko, które, jak wiecie, w tym momencie przebywa ze mną w domu, także tak jakby nie mam innego wyjścia, kochani. No to zacznijmy ten przegląd. Co my tutaj mamy ciekawego? Na okładce jest nowość, którą znajdziemy w środku, ale nie wyprzedzajmy faktów. Otwieramy i przeglądamy. Przegląd będzie szybki. Pokażę Wam tylko nowości, ciekawostki, bo tak naprawdę ten katalog nie jest zbyt bogaty. Zresztą za chwilę sami zobaczycie. Pierwsza nowość na samym początku jest to nowa linia takich artykułów zapachowych do domu, czyli tutaj macie saszetkę zapachową, świeczkę, tutaj jest dyfuzor ten z patyczkami. To jest tylko akurat, to są 3 z chyba 5 produktów, które występują w całej linii i jest to nowa linia o zapachu białego jaśminu, a dokładnie to ma być zapach, znaczy składający się z bergamotki, jaśminu i piżma. Także coś ciekawego, coś innego. Ceny są przyzwoite. Ta saszetka zapachowa, pamiętacie, pokazywałam Wam saszetki zapachowe tego typu, które ja kupuję w Primarku. One kosztują funta 50 w Primarku, te w Avonie funt 75, więc niedaleko i powiem Wam szczerze, że jak na Avon to całkiem przyzwoicie, bo oni mają tendencję do podwyższania swoich cen. Świeczka kosztuje, już Wam mówię, 4, a ten dyfuzor z patyczkami 5. Dyfuzor ma niby wystarczać na 7 tygodni, także jakby faktycznie tak wystarcza, to za 5 funtów to nie jest najgorsza cena. Dalej, kochani, pierwsza nowość, którą już widzieliście na okładce. Avon wprowadził nową linię kosmetyków pielęgnacyjnych dla kobiet w okresie przedmenopauzalnym lub takich, które już przechodzą menopauzę. Mam nadzieję, że światło nie jest za jasne i że wszystko dobrze widzicie, bo tutaj kolory są takie dość pastelowe. Seria składa się bodajże z 3 kosmetyków i jest to tutaj, tak jak widzicie, pierwszy z nich to spray, który ma nas chłodzić, ma schłodzić naszą skórę, czyli ma być przydatny w momencie takich tych wybuchów gorąca.
Normalnie używamy jak każdej mgiełki takiej do twarzy, czyli po prostu rozpylamy na twarz wtedy, kiedy czujemy, że nadchodzi fala gorąca lub wtedy, kiedy po prostu chciałybyśmy odświeżyć swoją twarz. Ona ma, jak już wspomniałam, chłodzić, ma też łagodzić, a także nawilżać. 6 funtów i to jest pojemność, już Wam mówię, 30 ml, także bardzo mała. Za 6 funtów 30 ml, no mała, mała. No 30 ml to jest mało, wyobraźcie sobie podkład do twarzy. To tak mniej więcej będzie wyglądało. Taka pojemność, czyli no malutki za 6 funtów. Dalej kolejne dwa kosmetyki w tej linii, to tutaj widzicie krem do twarzy, to jest krem na noc. On ma nam tak jakby podwajać produkcję kolagenu, wspomagać. No tutaj jest napisane, że podwajać, ma pomóc podwoić produkcję kolagenu. Jak to ma wyglądać, tego nie wiem. Słyszałam, że w okresie właśnie takim przedmenopauzalnym czy menopauzalnym większość kobiet traci nawet do 30% kolagenu w skórze, także ten krem ma nam jakby pomóc utrzymać ten poziom kolagenu, który jest optymalny dla naszej skóry, czyli a kolagen wiadomo odpowiada za elastyczność, więc można powiedzieć, że ten krem jest taki lekko przeciwstarzeniowy w dużym skrócie. Także seria w ogóle nazywa się Avon Adapt, bo tego Wam nie powiedziałam. Tak nazywa się seria tych kosmetyków Avon Adapt. I to jest krem, jak już wspomniałam, na noc. On się nazywa Dream Cream Night Cream. 50 ml, czyli standardowo 10 funtów będzie za 12. I ostatni w linii jest to serum. Serum, lekkie serum nawilżające. I tutaj jest napisane, że ma dodawać, takie, czyli jakby wzmagać nawilżenie skóry o aż 98%. Także jeżeli macie bardzo suchą skórę, a to się bardzo często, przepraszam za to, że mi się rusza tutaj moja podstawa, to się bardzo często zdarza właśnie w przypadku cer dojrzałych. Bardzo dużo kobiet właśnie w okresie takim menopauzalnym czy przedmenopauzalnym skarży się na suchość <clears throat> czy na ściągnięcie cery.
Więc jeżeli Wy macie taki problem, to takie serum mogłoby Wam pomóc. Nie ukrywam, że jest to dość kosztowna rzecz. Serum znowu 30 ml tylko, czyli mała buteleczka za 12 funtów, będzie za 14. <clears throat> No, to tyle, kochani, jeśli chodzi o nową serię Avon Adapt. Ja myślę, że to jest dość kosztowna linia. Ja rozumiem, że ona jest zbudowana pod pewną grupę i pewien, że tak powiem, wiek kobiet, ale myślę, że za tą cenę to chyba wszędzie można by dobre kosmetyki kupić, no ale... I tutaj mamy cały zestaw. W tym momencie, ponieważ przypuszczam, jest to premiera tej linii, jest on dostępny za 28 funtów, czyli wszystkie te trzy kosmetyki w linii są w tym momencie dostępne za 28 funtów, czyli to jest dość duża oszczędność, bo tak by nas to kosztowało, nawet gdybyśmy kupowały teraz całą linię, kiedy jest w promocji, to jest 10, 12, czyli 22 i 6, a no to jest 28. Dalej tutaj mamy jakieś też promocji, dalej w promocji jest jeszcze, są niektóre kosmetyki z linii Perlesque i chciałam Wam powiedzieć, czego nie wiedziałam, a dowiedziałam się właśnie, jak zaczęłam przeglądać katalog, że jest to tak naprawdę seria limitowana, więc jeżeli chcecie sobie coś zamówić, to zamawiajcie póki jest, bo jak już zniknie, to już jej nie będzie. A na przykład ja ten eyeliner serdecznie polecam tym, którzy właśnie lubią rysować kreski takimi końcówkami ala właśnie pisakowymi, bo to jest taka końcówka, taka gąbeczka i on nie rysuje takich super cienkich linii, ale przyzwoitą linię i bardzo łatwo się nim rysuje linię. Także ja się zakochałam w tym aplikatorze po prostu. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo poręczny i sam eyeliner w formule, przepraszam, postaram się mówić szybko i zaczyna mi się język plątać. Jest też bardzo właśnie fajny. Tak jak mówię, on niby ten czarny ma jakieś takie drobineczki, ale one są praktycznie niewidoczne, także można spokojnie używać w ciągu dnia. Srebrny też widzieliście u mnie, testowałam, natomiast nie wiem jak tam pozostałe kolory, ale ten czarny jest naprawdę świetny, polecam. Tutaj mamy ten w słoiczku, ja mam czarny i on jakoś super ekstra nie jest, u mnie się troszeczkę marze, także nie jest jakoś taki super trwały. Dalej tutaj mamy też tą paletkę. Ja Wam powiem, że jestem zakochana w tym rozświetlaczu. Co do cieni, wiecie, ja testowałam tą paletkę, te róże to są takie ok. Zielenie są przepiękne, no ale tutaj nie ma jakiegoś szczególnego wyboru za 12 funtów. Z pewnością moglibyście kupić lepszą paletkę. Produkty do brwi. Znowu linia Perlesque.
Tak jak mówię, nadal jest w promocji te pomadki, które u nas są, a u Was ich niestety nie ma, znaczy w sensie w Polsce mam na myśli. Także szkoda. Linia Lisy Armstrong, tak jak była, tak jest. Ceny są takie same, tutaj żadnej promocji nie ma niestety. I może zapachy, zatrzymajmy się troszeczkę na zapachach. Tutaj mamy Rebel za 8 funtów. Dalej mamy Eve Truth za 12, Maxime za 20. Tutaj mamy te nowe zapachy Little Black Dress, czyli Midnight Party, Sunset a nadal nie wiem, jak to przeczytać, Sunset Suri i Glam Night za 8 funtów. Attraction One, te, które są takie uniseksowe, czyli uniwersalne, biały i czarny, który może zarówno używać jak jedna, jak i druga płeć, wymiennie. Chociaż ja oczywiście uważam, że ten biały to tak bardziej dla kobiet, ten czarny ma bardziej takie nuty zapachowe męskie. Tutaj mamy Mesmerize, zarówno dla pań, jak i dla panów, obie wersje po 8 funtów. Rare Pearls, tutaj mamy też zestawy, o, zestawy za 12 funtów. Ten jest za 12, tutaj ten z tej strony. A nie, tutaj jest matching sets 12 each, czyli każdy za 12 funtów. Tak jak widzicie, tutaj i te z tej strony, ciach, ciach, ciach. Czyli zestaw po prostu składa się z wody i balsamu w tej samej kategorii zapachowej. Za 12 funtów. Perceive, zarówno tradycyjny, jak i Sunshine, a także wersja Soul. Chyba wrócę do Perceive. Kiedyś używałam Perceive. Tutaj mamy nowość, którą pokazywałam Wam w moich zakupach i to są właśnie te Powerful Flowers, czyli trzy nowe zapachy, dla nas nowe, chyba mam wrażenie, że w Polsce Wy już je macie, bo tak mi się chyba o oczy obiły. I tutaj jest ta pierwszy zapach Lila, drugi nazywa się Rosetta i trzeci nazywa się Violeta i tą Violetę ja mam, czyli to miał być taki fiołek z bergamotką i z paczuli, ale on, no nie wiem, tam fiołka za dużo nie czuć, bardziej bergamotkę i paczuli. Także jest taki sobie. Ale bardzo tani, za 6 funtów, moi kochani. Tutaj mamy zapachy męskie, Elite Gentleman, który akurat ja ten Gentleman in Black uważam, że jest przepiękny. Tak mi się bardzo podoba ta lawenda z wetiwerem. O, przepraszam, tak, nie wiem, tak jakoś pachnie mi, chyba naprawdę bardzo, bardzo męsko i tak tradycyjnie. Także są tutaj jakieś tutaj kuleczki, tutaj mamy pozostałą ilość zapachów. Dalej, kochani, Tutaj mamy dalszą część tej kolekcji domowej, tych zapachów, które były na samym początku. I tu jest wosk, taki zapachowy wosk, który po prostu macie tutaj 6 kosteczek, odrywacie jedną kosteczkę, wrzucacie właśnie w taki kominek. To jest taki tradycyjny kominek zapachowy, jak używamy na przykład do olejków. Tylko zamiast olejku z wodą, tutaj wrzucamy ten wosk i zapalamy świeczuszkę i on się topi, wydzielając zapach. Także nie wiem, czy fajna rzecz. Mam w planach sobie zamówić, ale zobaczymy. Zobaczymy. Te woski ogólnie, one już są chyba od zeszłego roku albo już nawet od 2019 roku. Widziałam tutaj u nas w mieście, weszły chyba z Airwicka najpierw. No a teraz widzę, że weszły do Avonu. Są w dość dobrej cenie, bo te kostki, znaczy ten wosk kosztuje 3 funty, a normalnie tutaj u nas widziałam w mieście za piątkę. Taki właśnie zestaw sześciu kosteczek. Także fajnie. Dzięki Avon, że robisz coś faktycznie, co jest tańsze w końcu. I tutaj możemy też kupić sobie taki kominek, jeżeli nie macie, za 8. Nawet fajny Wam powiem, taki ma dość futurystyczny kształt. Dalej co tutaj mamy? I tutaj mamy inne linie zapachowe. Sakura Noir. Tutaj jest Sahara i ten się nazywa, ten się ma jakoś nazywać? Nie, on się po prostu nazywa Sea Salt and Oaks. Oak Moss, przepraszam. Sea Salt and Oak Moss, tak to jest. Czyli takie tutaj mamy trzy różne linie. One są nieco bardziej, powiedziałabym, ekskluzywne, <laughs> nieco droższe niż tamta poprzednia, przynajmniej tutaj te dwie. Ta tutaj nawet nie jest taka najgorsza, bo dyfuzer z patyczkami kosztuje piątkę, a świeczka 3,80, także nie najgorsza cena. Nie wiem natomiast co do zapachów, to nie mam pojęcia. Tutaj szybciutko przejdziemy dalej. Tutaj są jakieś takie domowe. A, chciałam Wam powiedzieć, tutaj jest też ta linia Avon Care Skin Defense i nie używałam tego mydła w płynie, ani kremu do rąk, ale używałam ten body wash i powiem Wam, że on się kompletnie u mnie nie sprawdził jako żel pod prysznic. Bardzo mi wysuszył skórę i nawet, kochani, ja go zużyłam go do mycia rąk, ale uwierzcie mi, że strasznie mi wysuszył skórę dłoni. Moja skóra dłoni i tak jest teraz przesuszona jak zawsze, ale jest po prostu dużo, dużo, dużo bardziej wrażliwa. Zwłaszcza od czasu, kiedy no, myjemy jak szaleni 15 razy dziennie dłonie. I to strasznie mi wysuszyło dłonie, także i ogólnie na całe moje ciało, jak go zużyłam, użyłam go 2 razy pod prysznicem i po prostu musiałam przestać, bo takie czułam ściągnięcie wszędzie, że myślałam, że umrę po prostu. Także u mnie się kompletnie nie sprawdził.
Dalej, kochani, mamy kosmetyki Distillery i tutaj jest nowy olejek, ponieważ Distillery ma jeden olejek z witaminą E i z jożobą. Tutaj mamy nowy olejek z CBD, czyli to jest ten taki z dodatkiem, z wyciągiem, o może z wyciągiem z konopi. Oczywiście on nie ma tutaj żadnych właściwości halucynogennych ani nic takiego, nie bójcie się. Ale CBD właśnie bardzo często zaczął pojawiać się teraz w różnorakich kosmetykach, które mają podobno bardzo dobrze działać właśnie na skórę. Czy tak jest? Nie wiem. To jest buteleczka 30 ml, czyli stosunkowo mała. Czy jak na olejek to tak ok. Olejki są w 30 ml butelkach. On kosztuje 25 funtów. Nie wiem, czy Wy to widzicie, 25 funtów. I generalnie tutaj jakie ma zastosowanie, to Avon nam podaje, że <clears throat> ten olejek ma zredukować zaczerwienienia, ukajać skórę, no i ją dodatkowo nawilżać. Także to taki bardziej dla cery wrażliwej, może takiej skłonnej do podrażnień, do zaczerwienień, o może coś takiego. Dalej tutaj mamy resztę kosmetyków z serii Distillery, czyli krem na dzień Shade the Day, 16 funtów. Tutaj mamy Sleep Potion, czyli taki ten żelowy na noc. Dalej mamy witaminę C w proszku za 14 funtów, a także taki krem oczyszczający Clean Break za 12. Kolejna taka jakby oferta to Free Sample Pack. I tutaj jest napisane, że jeżeli kupimy produkt ze stron 185-199, to taki właśnie darmowy zestaw próbek otrzymamy razem z naszym zamówieniem. I tutaj są, no tak jak widzicie, próbeczki różnych kremów z Anew, ten serum z witaminą C, tutaj mamy Anti-Wrinkle Plumping Concentrate, potem tutaj ten Ultimate, to serum takie dwufazowe i tutaj co jest? Aha, a to jest krem pod oczy, ten taki dwufazowy, ten zielony, który ma redukować cienie pod oczami. No i tutaj mamy takie te mini zestawy, z tym, że mini są te kremy tutaj na dzień i na noc do twarzy z Anew, a ten krem pod oczy jest w pełnym wymiarze, czyli dostajemy pełnowymiarowy krem pod oczy i te mini. Ale ja i tak, wiecie, znacie moją opinię, ja uważam, że to jest gra nie warta świeczki. Ten krem jest bardzo drogi, a ja go używałam i mnie jakoś się specjalnie nie sprawdził, także Ale oczywiście, jeżeli Wam się sprawdza, to może nawet jest fajnie, bo on zazwyczaj jest dość drogi. Ja wiem, że w Polsce on jest dość, dość dużo tańszy, natomiast tutaj on, jeżeli już jest w promocji, to kosztuje 10 funtów, a tutaj macie zestaw tych dwóch mini kremów i ten w pełnym wymiarze krem pod oczy za 12. Kremy są co prawda tylko 15 ml, no ale to na parę dni Wam wystarczy. Tutaj mamy pełnowymiarowe kremy z Anew za 14, Anew Ultimate za 13 i Anew Reversalist za 12. Mamy też krem pod oczy, dwufazowy krem pod oczy, kochani. I on jest, tak jak Wam mówiłam, za 10 funtów. On zawsze jest, jak jest w promocji, to on poniżej 10 funtów nie schodzi. Dalej mamy tutaj to serum takie z retinolem za 16. Mamy też maseczkę z Youth Maximizing Sheet Mask, czyli maseczkę w płachcie, taką ujędrniającą. Tutaj mamy Anew Essential. To jest Youth Maximizing Serum, tak to się nazywa, za 18 funtów. Ja nigdy nie używam tych kosmetyków, więc ja ich nie znam, przyznam szczerze. Tutaj jest to serum z witaminą C za 20. I tutaj mamy też z Anew ten tonik z witaminą C i kwasem glikolowym, a także taką tą rozgrzewającą, nie rozgrzewającą, tylko rozgrzewający skrub do twarzy. Też z witaminą C, taki rozświetlający za 8 funtów. I to była ostatnia strona, jeżeli chodzi o te darmowe saszetki, które można by sobie zamówić. Czy dodać do zamówienia, może tak. I dalej tutaj też nic ciekawego. Dalej, kochani, kolejna oferta, to oferta na szampony i odżywki z serii Advanced Techniques. Kupujemy jedną, drugą butelkę dostajemy za darmo. Mamy też <clears throat> serum, olejek arganowy i kokos, serum do włosów, nawilżające za 7. No i tutaj tradycyjne te z serii wzmacniającej. Ja mam olejek tutaj ten, jest taki ok. Nie powiedziałabym, że to jest najlepszy olejek, jaki w życiu miałam, ale jest ok. A także tutaj mamy Ten, który ma jakoś tam pogrubiać i ogólnie wypełniać nam włosy. Nie wiem, nigdy nie używałam, także naprawdę nie wiem. Ten, który ma nabłyszczać. Ja osobiście bardzo lubię ten olejek nabłyszczający. Uważam, że jest w miarę lekki i faktycznie bardzo ładnie nabłyszcza włosy. Oczywiście użyty z rozsądkiem. I tutaj mamy jakieś szampony suche, Heat Protection, Planet Spa. Mamy tutaj
To go. Ready to go.
całą serię trzech kosmetyków za 12 funtów dostępną. Tutaj ta Planet Spa z koreańskim węglem, też wszystkie trzy za 8, czyli całą tutaj możemy sobie linię za 8 funtów zamówić. A albo tutaj z Planet Spa z Aromaterapii Beauty Sleep, czyli ta z lawendą, 4 kosmetyki za 14 funtów. I dochodzimy, kochani, już na sam koniec. Tutaj nowość, którą pokazałam Wam właśnie w moich zakupach, czyli nowy zapach męski Avon Senses 2 in 1 for Men. On się nazywa Energy i to ma być właśnie zapach mandarynki i nie wiem, to jest Amber Stone, czyli nie wiem właściwie, jak to przetłumaczyć, kamień bursztynowy. Bóg jeden wie. Ale ja osobiście, jak już Wam wspomniałam, bardzo lubię właśnie ten Ridge, Cactus Ridge, który jest właśnie zapachem kaktusu i gruszki bodajże? Czy nie, aha, kaktusowa gruszka i paczuli, o tak to jest. Tak, innego nie używałam, więc nie wiem, nie jestem w stanie Wam powiedzieć nic na temat ani tego Amazon Jungle, ani Ocean Surge, bo żadnego z nich nie miałam, natomiast tak, ten Cactus Ridge bardzo mi przypadł do gustu. I ten Energy, on ma taki dość ciekawy zapach, ale tak jak mówię, zobaczę, czy będę w stanie, tak jakby ten zapach nie będzie mi przeszkadzał pod prysznicem, a jak nie, to zużyję go po prostu do mycia rąk. One są pod tym względem bardzo fajne. I tutaj też mamy Avon Senses, który ja zawsze mówię, że Wam polecam i w ogóle bardzo dobry krem żel. I to są z tej serii Precious Shower Oils. W tym momencie już mamy dwa. Z tej serii ten, który jest właśnie z różą Scarlet Rose i patchouli, czyli patchouli i czerwona róża. A także ten nowy, który jest no, naprawdę przepysznie pachnący brzoskwiniami i czym on pachnie? Brzoskwinią, białą brzoskwinią i orchidową wanilią. Także na samym końcu ostatnia nowość, to co też Wam pokazałam, co już używam, stoi w mojej łazience. Z Avon Care mamy nową linię z makadamią, z orzechem makadamii.
Feel.
Tak bym to nazwała. Jest to zapach orzechu makadamii. Wiem, że u Was jest troszeczkę inny skład, że tak powiem, tej linii, bo Wy chyba zamiast szamponu macie po prostu jakby większą pojemność balsamu do ciała. Ja z jakiegoś powodu myślałam, jak Wam pokazywałam moje zamówienie, że balsamu do ciała w tej serii nie ma, natomiast jest, żeby Was nie zmylić, jest balsam do ciała w normalnej takiej 400 ml butelce. Mamy też taki ten wielozadaniowy krem wielki, znaczy wielki, to też jest w 400 ml opakowaniu. No i tak jak już wspomniałam, mamy szampon do włosów, mamy krem do rąk i mamy to mydełko, które ja Wam pokazałam, które już, tak jak wspomniałam, stoi u mnie w łazience, używamy, ale powiem Wam szczerze, że mnie ten zapach nie urzekł, niestety. Jest trochę za słodki, ja nie lubuję się w aż tak słodkich zapachach, więc ja ponownie tego mydła nie kupię z pewnością. Ale jest, jeżeli Wam oczywiście się spodobało, to czemu nie, kochani. I to tyle. I to koniec. Na samym końcu są jeszcze tradycyjne glimmerstyki za 2,50. I to cały przegląd katalogu numer 1 na 2021. Mam nadzieję, że nie wyszło zbyt długo i zbyt nudno. Dziękuję Wam, kochani, za to, że spędziliście ze mną ten czas i przejrzeliście katalog. Do zobaczenia następnym razem, buziaczki. Pa, pa, kochani.